Hala Stulecia we Wrocławiu, targi ślubne. To właśnie tutaj, w jednym miejscu, wszystkie przyszłe pary młode mogą przygotować się do tego najważniejszego dnia w swoim życiu od A do Z. Oczywiście to są styliści, fryzjerzy, salony sukien ślubnych czy samochody.
Witam, nazywamy się Salon Sukien Ślubnych Aksamit i przyjechaliśmy tutaj, by zaprezentować naszą kolekcję sukien ślubnych. Wszystkim pani młode powinno się czuć bardzo dobrze, dlatego tutaj też właśnie jesteśmy, żeby zaprojektować na przykład wymarzoną sukienkę.
Razem z narzeczonym szukamy tortu ślubnego oraz słodkiego stołu. Jest to naprawdę dużo ofert.
Dzisiaj na targach obserwujemy wiele par zdecydowanych na korzystanie z usługodawców z najwyższej półki. Takie targi to jest doskonała okazja, żeby się poznać. Ja serdecznie zapraszam do agencji Wedding Master. Możemy Wam zapewnić kompleksową organizację na najwyższym poziomie.
Jesteśmy firmą animacyjną, która kompleksowo zajmuje się dziećmi na weselu. Zajmujemy się nimi przede wszystkim tak, żeby rodzice mieli czas wolny na weselu i mogli się chwilę pobawić. Mamy dużo energii i bardzo szeroki wachlarz atrakcji.
Możemy zobaczyć sukienki, możemy zobaczyć garnitury. Paru fotografów żeśmy znaleźli I słodki stół.
I słodki stół.
Mi się bardzo podobały drink bary, także z chęcią bym skorzystała z ich oferty.
Tak.
No i taka atmosfera mi się podoba tutaj panująca.
Zapraszam serdecznie, nazywam się Ewa Stepaniuk. Przygotowałam swoją ślubną kolekcję, którą prezentowałam na pokazie mody.
Z tego względu, że pewne rzeczy tak na szybko nie jest się w stanie wymyślić, gdzie co można znaleźć, a w skupisku jednak jest łatwiej.
Gdzie dzisiaj jest człowiek? Tak nazwałem ten pokaz. Zostałem projektantem nie tylko dlatego, żeby realizować swoją wizję artystyczną i szyć sukienki, tylko również, żeby korzystać z takich sytuacji jak ta i mieć głos.
Nowością na pewno są modyfikacje smakowe, mango, truskawki, maliny, więc tego możecie posmakować już niebawem na swoim weselu. Za chwilę mamy pokaz barmański na głównej scenie, więc efektowna sztuka przygotowania koktajli i taki pokaz również może zagościć na waszej imprezie.
Targi ślubne we Wrocławiu w Hali Stulecia dobiegają końca. Serdecznie dziękujemy Wam za udział, byliście niesamowici. Rozdaliśmy ponad 40 nagród o łącznej wartości kilkudziesięciu tysięcy złotych. Serdecznie zapraszamy już za rok.